W 1993 roku wyszedł film pod tytułem Super Mario Bros. I był to film aktorski na podstawie popularnej serii gier o tytułowych braciach Mario. I co prawda, nie był to najlepszy film i nie było to wtedy udane przeniesienie serii gier na duży ekran kin. Ale to mniejsza. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o najnowszej filmowej adaptacji o Mario i tym razem animowanej, czyli Super Mario Bros. Film, o której już wiele razy mówiono i przy okazji ujawniono, kto będzie podkładał głos, pod jaką postać i tak dalej. A ostatnio do tego wyszedł zwiastun, więc powiem wam, co sądzę o tym filmie, no i jakie miałem wrażenia po pierwszym zwiastunie. Przy okazji, jeśli odcinek wam się spodoba i jeśli chcielibyście być na bieżąco z każdym nowym materiałem, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, a nowości was nie ominą. Ale nie przedłużając, zaczynamy. Na początku chciałbym przypomnieć o produkcji filmu. Nad tym filmem pracowano już od 2018 roku, a prawa do tego filmu przejęła firma Illumination, którą możemy kojarzyć z serią o Minionkach. I wtedy większość fanów Mariana zastanawiała się, jak to studio poradzi sobie z tą animacją, jak od nich to wszystko będzie wyglądać, czy chociaż to będzie lepsze od tego filmu z 90. lat. Następnie pojawiły się informacje, kto pod którą postać serii będzie podkładać głos. I to było tak. Chris Pratt jako Mario, Charlie Day jako Luigi, Anya Taylor-Joy jako księżniczka Peach, a także Jack Black w roli dobrze nam znanego z gier wroga Mariana, Bowsera. I kiedy ujawniono obsadę, to powiedziałem sobie, o, ciekawe, co z tego wyjdzie. A najbardziej mnie jeszcze ciekawiło, jak Chris Pratt jako głos Mariana w oryginalnej wersji językowej dobrze wyjdzie. A ostatnio na kolejnym Direccie, nie Direccie, gdzie są wskazywane nowe gry Nintendo, pojawił się pierwszy zwiastun animacji i trzeba przyznać, że mogło być gorzej, no ale nie jest aż tak źle. W pierwszej scenie trailera widzimy Królestwo Pingwinków, które zostaje w pewnym momencie zaatakowane przez Bowsera, króla Rudu Koopa. Pingwinki, które wcześniej widzieliśmy w grach, np. Super Mario 64, staczają swoją armię, a jednak ostatecznie przegrywają. A Bowser niespodziewanie niszczy im zamek i zdobywa, uwaga, Gwiazdkę Mocy z Super Mario 64. Więc według mnie w tym filmie prawdopodobnie Mario i Luigi poza ratowaniem księżniczki jak zwykle będą musieli odnaleźć tą gwiazdkę, by uratować Królestwo Pingwinków. W kolejnej widzimy Mariana wypadającego z zielonej tuby i po raz pierwszy poznaje on świat, ten dobrze nam znany z gier, Mushroom Kingdom. I nawet z pomocą Toada musi uratować. No więc sądząc po tej gwiazdce wydobytej z zamku Królestwa Pingwinków i ratowania Mushroom Kingdom, mogę w sumie stwierdzić, że film będzie opowiadał o początkach historii Mariana. A wy jak sądzicie? Po zwiastunie pojawia się jeszcze taka mini scenka, w której możemy zobaczyć Luigiego uciekającego przed szkieletami żółwników Koopa i to dodatkowo przy zamku Bowsera. Ale tutaj to mało mogę powiedzieć. A jeśli chodzi o same Super Mario Bros. Film, to cóż, modele postaci stworzone przez Illumination są nawet w porządku i film zapowiada się ciekawie. Ale mam ogromną nadzieję, że twórcy nas nie zawiodą i będzie lepszy od tego z 1993. Chociaż wtedy nie wykonano na przykład Bowsera w aktorskiej wersji, ponieważ to były wtedy lata 90. i jeszcze nie tworzono takich postaci za pomocą CGI, jak jest teraz. Także czy animacja będzie hitem czy kitem i czy pobije na przykład filmy o Sonicu, zobaczymy dopiero wiosną 2023 roku. A wy jakie macie zdanie? Podobał wam się trailer i zamierzacie pójść na ten film do kina? Piszcie koniecznie w komentarzach. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli się wam podobał, to zostawcie suba, łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Zachęcam również do wbicia na mój serwer na Discordzie, którego macie w opisie filmu. To tyle. Cześć!